Rok dwa tysiące dwudziesty drugi stał pod znakiem ogromnych zmian w W W E, dram pomiędzy zawodnikami i federacjami, otwierania zakazanych drzwi i sporych powrotów. W dzisiejszym filmie zapraszam Was na podróż przez te dwanaście miesięcy, by zobaczyć według mnie trzydzieści momentów, które zdefiniowały tamten rok w całym świecie wrestlingu, ale nie tylko pod względem pozytywnym. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi dał nam wiele emocji w świecie wrestlingu, a wszystko rozpoczęło się już pierwszego stycznia według czasu amerykańskiego, gdy na gali Day One mieliśmy otrzymać walkę Romana Reignsa z Brockiem Lesnarem. Problemy zdrowotne lidera Bloodline spowodowały, że bestia dołączyła do walki o mistrzostwo W W E i ostatecznie je wygrała. Następną częścią stycznia była droga do Royal Rumble, na której hype wśród fanów wskoczył na bardzo wysoki poziom przez ogłoszenie występu Mickie James w starciu kobiet. Zaskoczenie było spowodowane faktem, że w tamtym czasie była ona mistrzynią kobiet, a raczej Knockouts w Impact Wrestling. Zaczęło się przez to mówić o potencjalnym otwarciu zakazanych drzwi na inne federacje przez W W E, do czego ostatecznie wtedy nie doszło. Koniec stycznia to oczywiście początek drogi do WrestleMania i zarazem Royal Rumble wraz z dwoma niezwykle wyczekiwanymi trzydziestoosobowymi pojedynkami. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku były one oba bardzo kontrowersyjne. U kobiet chodziło szczególnie o zwycięstwo powracającej Rondy Rousey, czego raczej mało kto chciał. U mężczyzn oprócz tragicznego rozpisania również chodziło o zwycięzcę, który był niechciany, czyli Brocka Lesnara. Show do dziś jest oceniane jako najgorsze Royal Rumble w historii. All Elite Wrestling doskonale wykorzystuje możliwość zakontraktowania byłych gwiazd W W E. W ciągu zaledwie pięciu tygodni na Dynamite zadebiutowało dwóch niezwykle popularnych wrestlerów. Najpierw dziewiątego lutego Keith Lee, który później został mistrzem tag team. Natomiast dziewiątego marca zrobił to Jeff Hardy, który obecnie nie wiadomo, czy powróci do A E W, choć on, jak i jego brat Matt do tego dążą. drugiego marca był ważnym dniem dla fanów Ring of Honor, którego upadek jeszcze dziesięć lat temu wydawał się być science fiction. Niestety w końcu do tego doszło, a wyścig o wykupienie praw do tej federacji i szczególnie jej niezwykle bogatej biblioteki wygrał Tony Khan. Od tamtego czasu otrzymaliśmy trzy gale pay-per-view z cudowną trylogią F T R kontra Briscoes, a obecnie czekam na powrót tygodniówek.
Połowa marca była bardzo smutna dla świata wrestlingu, gdyż dowiedzieliśmy się o poważnych problemach zdrowotnych Scotta Halla, znanego też jako Razor Ramon. Komplikacje po operacji biodra, trzy ataki serca, wydawało się, że czekamy już tylko na najgorsze. W nocy z czternastego na piętnastego marca naszego czasu W W E ogłosiło jego śmierć, rozpoczynając Raw, upamiętniając jego karierę. Pierwszy dzień WrestleMania miał w swojej karcie jedną wielką niewiadomą, którą był tag team match, w którym Dominik i Rey Mysterio mierzyli się z The Mizem i debiutującym Loganem Paulem. Mało kto był optymistycznie nastawiony na jego występ, jednak ostatecznie trzeba przyznać, że było to bardzo pozytywne zaskoczenie. Najważniejszym wydarzeniem dla fanów była jednak walka Setha Rollinsa, wokół której można powiedzieć, że była rozkręcana droga do WrestleMania. Wydawało się być oczywistym, że jego przeciwnikiem będzie Cody Rhodes, jednak pojawienie się współzałożyciela A E W było ogromnym wydarzeniem, które będziemy wspominać przez wiele lat. Walką, a raczej zapowiedzianym segmentem wieczoru pierwszego dnia WrestleMania był Kevin Owens Show ze Stone Coldem Steve'em Austinem. Wszyscy wiedzieli, że to prowadzi do ich walki tego samego dnia i nie spodziewano się dobrego widowiska ringowego. Ostatecznie nie wyszło aż tak źle. Austin przygotował się w świetny sposób do walki, a wiele osób uznaje to za jedną z najlepszych części zeszłorocznej największej ze scen. Drugi dzień WrestleMania i walka wieczoru nie mogła się tu nie znaleźć. Największa walka w historii WrestleMania, bo tak to było reklamowane. Mistrz W W E Brock Lesnar kontra mistrz Universal Roman Reigns. Zwycięzca zgarnia wszystko, czyli coś, co mało kto w społeczności chciał zobaczyć. Ostatecznie zwyciężył Roman Reigns, który do momentu nagrywania filmu wciąż jest niekwestionowanym mistrzem W W E Universal. szesnastego maja doszło do wydarzenia, którego konsekwencje możemy zobaczyć na dobre dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Sasha Banks i Naomi w związku z rozczarowującą je perspektywą rywalizacji pomiędzy nimi, wychodząc z areny, na której odbywało się tego dnia Raw. Oddały pasy mistrzowskie tag team i na moment nagrywania filmu nie pojawiły się już w W W E. Wiele osób nazwało to zachowanie skandalicznym i bardzo nieprofesjonalnym, patrząc na to, jak wiele innych gwiazd było, jest i będzie traktowanych. Cichym bohaterem, a raczej bohaterką publiczności pierwszej połowy roku była Liv Morgan, ponieważ fani chcieli poprawy jej sytuacji i dania jej szansy na zdobycie tytułu. W końcu się to wydarzyło wraz z wygraniem walizki Money in the Bank, którą wykorzystała tego samego dnia ku ogromnej aprobacie publiki, pokonując Rondę Rousey. Następne miesiące nie były już tak udane, ale zdobycie tytułu było czymś mocnym, szczególnie wspominając reakcję Michaela Cole'a.
Już mówiliśmy trochę o zakazanych drzwiach w kontekście Mickie James, jednak najważniejszym wydarzeniem z tym związanym była wymarzona wspólna gala A E W i N J P W. Zapowiedziane przez właścicieli federacji show było ogromnym sukcesem i byłoby jeszcze większym, gdyby nie fakt, że zostało storpedowane przez kontuzję między innymi C M Punka, Bryana Danielsona i Adama Cole'a w trakcie walki. Mimo wszystko jest to uznawane za najlepszą galę tamtego roku, co niewątpliwie ma swoje podstawy. dwudziestego drugiego lipca miał przejść do historii wrestlingu, gdyż tego dnia Vince McMahon ogłosił odejście z zarządu W W E. Jego rolę przejęła jego córka Stephanie McMahon, a jej wyczekiwane rządy z Triple H'em zapowiadały nam znacznie lepsze czasy dla federacji. Tak też się stało, jednak, no właśnie, kilka miesięcy później mieliśmy zwrot akcji, ale o tym później. Osiem dni później miejsce miała gala SummerSlam, która była kompletną niewiadomą w nowej erze. Fani mogli się ucieszyć już na początku show, gdy powróciła po ponadrocznej przerwie spowodowanej kontuzją Bayley, a wraz z nią nieobecna w ostatnim czasie Iyo Sky oraz zwolniona cztery miesiące wcześniej Dakota Kai. Powstanie stajni Damage Control dało nadzieję na lepsze czasy dywizji kobiet, coś nad czym nowy zarząd musiał mocno popracować. Wielki powrót na Wyspy Brytyjskie z większą galą, do czego doszło trzeciego września przy okazji Clash at the Castle, był ogromnym krokiem w stronę fanów z Europy. Gala zapowiedziana chwilę po WrestleMania nie była zwykłą tygodniówką, które się tam odbywają dwa razy w roku czy większym show na networka, tylko pełnoprawną, obsadzoną wielkimi gwiazdami galą. Gunther kontra Sheamus i McIntyre kontra Reigns zwieńczyły wydarzenie, które było ogromnym sukcesem, czego potwierdzenie zobaczymy pierwszego lipca na Money in the Bank w Londynie. Dzień po Clash at the Castle podczas najważniejszej gali od A E W All Out doszło do długo wyczekiwanego powrotu M J F-a, który był nieobecny ze względu na problemy z Tonym Khanem. Maxwell pojawił się jako zamaskowany Joker w Casino Ladder Matchu, wygrywając miano pretendenta do mistrzostwa A E W. Po walce wieczoru C M Punka z Jonem Moxleyem Friedman przypieczętował swój powrót, demaskując się przed publiką, co spotkało się z niesamowitą reakcją fanów. Po zakończeniu All Out odbyła się jeszcze konferencja prasowa, podczas której miał okazję wypowiedzieć się między innymi świeżo koronowany nowy mistrz A E W C M Punk.
Ten wypowiedział się w lekko mówiąc nieprzyjemny sposób na temat całego The Elite, który robi z siebie nietykalnych, co oczywiście ma swoje podstawy. Jeśli jesteście zainteresowani tym tematem, to z pewnością znajdziecie jego całą wypowiedź, a sami może kiedyś zrobimy o tym film. Po wszystkim miało też dojść do poważnej bitwy na zapleczu pomiędzy skłóconymi stronami, w której miały latać krzesła, jedna osoba miała zostać ugryziona, a piesek C M Punka uderzony drzwiami. W skrócie syf, czego skutkiem było zawieszenie całej piątki oraz odebranie świeżo zdobytych tytułów A E W oraz Trios odpowiednio Punkowi i Kenny'emu Omedze oraz Young Bucksom. Pierwsza mistrzyni kobiet N X T Paige była tematem wielu dyskusji, od kiedy tylko sama zaczęła się bardzo negatywnie wypowiadać na temat W W E podczas swoich transmisji na Twitchu. Jej fani bez przerwy wierzyli w jej powrót z emerytury, a pojawienie się A E W na rynku dało wielką nadzieję. W końcu do tego doszło dwudziestego pierwszego września na Dynamite Grand Slam, a reakcja publiki na jej pojawienie się była naturalnie niesamowita. Od kiedy tylko z W W E odszedł Vince McMahon, podstawowym tematem do dyskusji był potencjalny powrót Braya Wyatta. W W E zaczęło promocję wielkiej tajemnicy za kryptonimem White Rabbit, choć wszyscy wiedzieli, że to prowadzi do Wyatta. Ostatecznie gala Extreme Rules zakończyła się momentem porównywalnym do powrotu Cody'ego Rhodesa, gdy na rampie show zamknął właśnie powracający Bray Wyatt. Jednymi z nazwisk, które były łączone z powrotem do W W E, byli Luke Gallows i Karl Anderson. Występowali wtedy jednak w N J P W, gdzie byli stałymi członkami Bullet Clubu, a Karl od czerwca był tam w posiadaniu mistrzostwa Never Openweight. Dosyć szokujące jednak pojawienie się na Raw, by wspomóc A J Styles, spowodowało, że ponownie pojawiły się plotki o otwarciu zakazanych drzwi. Ostatecznie wiemy, że W W E zgodziło się na dokończenie storyline'u Karla w Japonii, gdyż wcześniej był on wolnym agentem, co pozwoliło mu na podpisanie kontraktu z W W E. Trzy tygodnie później w drugą stronę poszedł Shinsuke Nakamura, o którego gościnne pojawienie się zabiegało wiele miesięcy wcześniej japońskie Pro Wrestling Noah. Vince się na to nie zgodził, a Triple H sam wyszedł z inicjatywą, wskutek czego Nakamura sensacyjnie został zapowiedziany na jedną z ostatnich walk legendy japońskiego wrestlingu Great Muty. Walka odbyła się pierwszego stycznia tego roku i była ogromnym sukcesem dla japońskiej federacji. W zeszłym roku byliśmy też świadkami prawdopodobnie największego plusu jakiejkolwiek gali w Arabii Saudyjskiej. Podczas Crown Jewel Logan Paul w swojej trzeciej walce w karierze zmierzył się z Romanem Reignsem o mistrzostwo Undisputed W W E Universal. Pomimo porażki celebryty walka jest określana jako jeden z najlepszych pojedynków tamtego roku, a sam Logan był niezwykle chwalony przez większość społeczności.
Dwa dni później Austin Theory wykorzystał swoje walizkę Money in the Bank na mistrzu Stanów Zjednoczonych Sethie Rollinsie. Nie dość, że sam fakt wykorzystania jej na mistrzostwie midcardowym był dosyć dziwny, to jeszcze Theory przegrał walkę przez atak Bobby'ego Lashleya. Społeczność wybuchła po tym segmencie i chyba pierwszy raz tak negatywnie wypowiadając się na temat Triple H'a. Listopad w A E W stał pod znakiem ostatniej gali pay-per-view w roku, Full Gear, którego walką wieczoru był rewanż za All Out dwa tysiące dwudziestego pomiędzy M J F-em a Jonem Moxleyem. Starcie z chaotyczną końcówką w postaci spodziewanego heel turnu Williama Regala, niestety nie rozwiniętą przez odejście Anglika do W W E, zakończyło się wygraną Maxa. Już te dwa lata wcześniej był gotowy na stanięcie na szczycie, a teraz jest już wielkim dealem, a pomyśleć, że miał wtedy dwadzieścia sześć lat. Podczas historycznej łączonej gali New Japan Pro Wrestling i japońskiej w stu procentach kobiecej federacji Stardom Will Ospreay pokonał Shotę Umino, broniąc Mistrzostwo Stanów Zjednoczonych. Po walce został jednak wyzwany przez powracającego po prawie czterech latach do Japonii Kenny'ego Omegę, by po długim czasie przepychanek dać nam widowisko jeden na jednego. Miejsce Tokyo Dome, japońska WrestleMania, czyli Wrestle Kingdom, ale o tym powiemy sobie na pewno za rok. Survivor Series było od lat krytykowane za nudę i brak oryginalności, szczególnie po kilku latach rywalizacji tygodniówek. W tym roku Triple H poszedł po rozum do głowy i dodał do tej gali niezwykle lubianą stypulację, czyli War Games, która przywróciła życie najsłabszego z czterech najważniejszych show w roku. Okazało się to być oczywiście sukcesem, a fani w końcu czekali na Survivor Series, by zobaczyć kogoś innego niż gwiazdy N X T w tej konstrukcji. Była już mistrzyni kobiet N X T Mandy Rose w pewnym momencie roku założyła swoją platformę, gdzie sprzedaje zdjęcia i filmy dla dorosłych. Nie spodobało się to ostatecznie reklamodawcom i samemu zarządowi W W E, co poskutkowało jej przyspieszoną porażką z Roxanne Perez o tytuł, a po kilku dniach zwolnieniem z federacji. Przed ogłoszeniem wydawało się, że oczywistym krokiem dla niej będzie główny roster, bo w N X T zbudowała sobie nazwisko. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi kończyliśmy niepokojącą plotką mówiącą o powrocie Vince'a McMahona do zarządu W W E. Mówiło się o jego chęci sprzedaży federacji, gdyż cały czas miał znaczną większość udziałów w firmie. Jednak nikt nie mógł być wtedy pewien, czy temu starcowi jeszcze coś nie odwali i nie wrócimy do ciemnogrodu. Obecny rok niestety nam wiele wyjaśnił, ale ponownie o tym powiemy sobie za dwanaście miesięcy.
W przeddzień Sylwestra byliśmy świadkami powrotu Johna Ceny do ringu, co spowodowało, że w każdym roku od dwa tysiące drugiego wziął udział w przynajmniej jednej transmitowanej walce. Podczas ostatniego SmackDown w roku razem z Kevinem Owensem pokonał Romana Reignsa i Samiego Zayna i choć to nie on zgarnął przypięcie, zawsze miło zobaczyć reakcję publiki na jego wejście. I tak wygląda moje streszczenie roku dwa tysiące dwudziestego drugiego w świecie wrestlingu. Jaki był dla was najważniejszy moment, może nawet taki, którego tutaj zabrakło? Dajcie nam znać w komentarzach. Dziękuję wszystkim wspierającym za pomoc w rozwijaniu naszego kanału. Tak więc ja nazywam się Marcel Rutkowski z What is Wrestling. Dziękuję za uwagę i słyszymy się już wkrótce.